Ostatnimi dniami na terytorium Polski zaczęły spadać z kosmosu elementy rozpadającej się amerykańskiej rakiety. No i części wielkie, jak co tu dużo mówić, kaloryfer, uderzyły to tu, to tam. I nikt nas nie ostrzegł. To znaczy ostrzegł. Szef Polskiej Agencji Kosmicznej wysłał w tej sprawie nawet maila do Ministerstwa Obrony Narodowej, że taka sytuacja może mieć miejsce. No ale okazało się, że pół roku wcześniej mail został zmieniony i był już nieaktualny. Od czasu wybuchu wojny co jakiś czas na naszą przestrzeń powietrzną wlatują jakieś różne rzeczy. Sprawy tej bym w ogóle nie bagatelizował. Na szczęście w przypadku Falcona 9 nikomu, mam nadzieję, że nie ukrywają tego, nic się nie stało, ale przecież mogło. Lubię, aby z naszych programów wynikało coś, co się przyda. Coś, co będzie poza internetem. Dlatego, żeby nie gadać po próżnicy, mam dla polskich władz propozycję. No w związku z tym, że od pewnego czasu coś na niebie polskim się dzieje, załóżcie sobie po prostu prostego maila. Mail musi być o wyraźnej nazwie, na przykład zara coś jebnie @gov.pl. I go nie zmieniajcie. Jest wyrazisty i każdy, kto go otrzyma, będzie wiedział, o co chodzi. Wówczas, gdy za jakiś czas coś znowu takiego się wydarzy, będziecie lepiej skomunikowani.